Jeżeli chcielibyście ugryźć takiego cheeseburgera, zostawiajcie teraz łapkę w górę, a my przejdźmy do degustacji. Nie wiem, czy wiecie, ale na YouTubie kiedyś był taki challenge jak zjedz dziesięć cheeseburgerów w minutę. I ja, jako że wybiło was pół miliona, zrobię właśnie taki challenge, więc zostawcie łapki w górę, piszcie w komentarzach, co o tym myślicie, czy chcecie więcej, a my przejdźmy do jedzenia, ale pierw obejrzymy sobie, jak to robią mistrzowie. Dobra, ten film, który wam zaraz pokażę, polega na tym, że typ je baconowego hamburgera w minutę. Nawet nie w minutę. dziesięć sekund! Patrzcie to, patrzcie, patrzcie co on zrobi. Patrzcie, co on zrobi. Ej, serio, to nie jest śmieszne. On to zje, słuchajcie, w dziesięć sekund. Patrzcie, patrzcie. Uważnie, uważnie patrzcie teraz to. Patrzcie, ogarnijcie typa. Ogarnijcie, patrzcie. dziesięć sekund. Patrzcie, patrzcie, co on zrobił. Jak on to zrobił? Ale dobra, spokojnie, to nie wszystko. Spoko, spoko, spoko. Teraz przejdziemy do jedzenia dziesięciu cheeseburgerów w dwie minuty i dziesięć sekund. Patrzcie, ile on ma tam cheeseburgerów. Ogarniacie to? On zaraz to zacznie. Uwaga, patrzcie. Uwaga. Patrzcie. Japoniec zaczyna. Uwaga, patrzcie. Teraz. Two, one, go! I ja coś takiego mam robić. Ja coś takiego... Ja mam jeść hamburgery na czas. Ja mam cheesebur... cheeseburgery, nie hamburgery. Cheeseburgery mam jeść na czas, patrzcie. Minęło piętnaście sekund, on już je w połowie drugiego. O, sorry. dwadzieścia sekund, jest już drugi. Super, naprawdę super. Gdzie mu się to mieści? Powiedzcie mi, gdzie mu się to mieści? Patrzcie, są już dwie minuty i właśnie kończy ostatniego hamburgera, cheeseburgera. Patrzcie, patrzcie. Czy wy to, kurde, czaicie? Ponieważ potrzebujemy trochę wskazówek do zjedzenia dziesięciu cheeseburgerów, które mam tutaj. Patrzcie, po dziesięć cheeseburgerów. Musimy oglądnąć kolejną wskazówkę, czyli jak zjeść dziesięć cheeseburgerów. Uwaga, ostatni filmik i zaczynamy jeść. Zobaczymy, co ten ziom ma dla nas, co ten ziomek ma dla nas. Patrzcie, on ma rozpakowane wszystkie, o. Ta sama strona nawet, ulala. Pięknie, pięknie. Okej. Dawaj, lecisz, mordo, lecisz. Przyjrzyjcie się, jak on to robi. Przyjrzyjcie się, jak on to robi, yo.
On się jakoś nie śpieszy. Ej, ej, halo, halo! Miałeś to zrobić w szybkim czasie. Proszę bardzo, mamy tutaj, jak widzicie, dziesięć cheeseburgerów, wszystkie wkładane w kształt piramidy z ferajny, więc myślę, że spoko. Pozdro dla kumaty. Ej, mam nadzieję, że widać ten stoper, który tutaj dałem, bo te cheeseburgery będą znikać bardzo, ale to bardzo szybko. Każdy jeden za drugim. Pewnie wam narobiłem w ogóle ochoty na maka. Kto ma teraz ochotę na maka, pisze: daj mi jednego hamburgera! Ale dobra, zaczynajmy. Ja tutaj będę, nie wiem, czy ja dam radę, słuchajcie. A, zablokował mi się telefon. Jezu, jaki fail. Daję to tutaj i klikam, słuchajcie, start. <laughs> Stop, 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 nie. Tego tak, tego tak nie można potraktować. Halo! Kto wymyślił taki challenge, w którym cheeseburgery trzeba jeść szybko? Ja mam trzydzieści osiem sekund i nawet go nie skończyłem. Widzieliście, jak ja go długo jadłem? Te osoby, co potrafią zjeść w dziesięć sekund takiego cheeseburgera, muszą być... Więc nie wiem, serio, nie mam pojęcia, jak można w dwie minuty zjeść dziesięć cheeseburgerów. Naprawdę nie mam pojęcia. Ale dobra, słuchajcie, jako iż nie udało nam się zjeść dziesięciu cheeseburgerów w minutę, postanowiłem, że z tych cheeseburgerów, które nam tutaj zostały, zrobimy jednego wielkiego cheeseburgera. Możecie napisać, co o tym myślicie. Czekajcie, nie, nie, nie. Musimy sobie tu zrobić tak, o, właśnie tak, o Jezu, jak te bułki się rozwalają w ogóle. W ogóle się rozwala wszystko tutaj. Nie wygląda to w ogóle za apetycznie, jak widzicie, serio, bo ja to odrywam, te mięso odrywam od tej bułki, naprawdę. Naprawdę to, to nie wygląda apetycznie, ale mam nadzieję, że takiego jednego cheeseburgera uda nam się zjeść. Patrzcie, teraz składam naszego cheeseburgera z ośmiu w jednym. <laughs> Patrzcie, ile bułek nam zostało, patrzcie, patrzcie, ile bułek tutaj jest. To są bułki, które zostały nam. Ugh, ciężkie bułki. Nie upadaj, no! Ale jak widzicie, zrobiliśmy takiego oto cheeseburgera. W ogóle nie wygląda apetycznie, serio. On tutaj ma, momentami ma powyrywane normalnie te, patrzcie, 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 czekajcie, o! O, pokazuj fokus, nie wiem, czy pokazuje, czy nie. Aczkolwiek chodzi o to, że <laughs> tak naprawdę te całe mięso oderwaliśmy od tej całej bułki. Ale dobra, skoro zrobiłem takiego oto wielkiego cheeseburgera, to zamierzam go ugryźć. I powinno mi się udać. Trzymajcie kciuki. Okej, więc weźmy sobie teraz tego gryza. Nie wiem, czy to zmieszczę. Powinienem. Uwaga, uwaga, uwaga.
Mhm. Mhm. Cały brudny nos. Kurde, jak on się rozwalił. Masakra, masakra. Ale wziąłem gryza i to całego, pełnego gryza, patrzcie tutaj, pełny jeden gryz, więc słuchajcie. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało i że taki nietypowy special na pół miliona subów, za co wam serio dzięki, dzięki wielkie, z serduszka, z serduszka wielkie dzięki. No M W K bawi i tuczy, takim akcentem zacznij, za, zakończmy ten odcinek. Trzymajcie się, zostawiajcie łapki, subskrybujcie, komentujcie, <laughs> mówcie, czy chcecie więcej. Na razie i pa pa!